Naprawiliśmy most. Zobaczcie. Most jest, jest już czysty. Praktycznie. I chciałem zobaczyć, czy się da jechać autem na przykład. Złe siedzenie wybrałem. Chyba się nie będzie dało. Nie da się wejść na miejsce kierowcy. O nie, najgorzej. O! Jestem przecież. Co się odwolo? Ty. Ej. Da się. Do przodu, do tyłu. Ej, halo. Chyba nie działa. Jestem z przodu, jestem z przodu. I się nie da. A jak wejdziemy na drugie miejsce? Zniszczymy każde auto, którym się nie da. No to... Okej. O nie! A to i tak nieważny ten most. Czekaj, tym pistoletem dobijemy to auto. Jej, auto spadło, jupi! Dawaj do autobusu. I na jakieś może miejsce kierowcy. O nie, autobus Dewastator. A my nie chcemy autobusu Dewastatora, więc wchodzimy jeszcze raz. Drzwi są rozwalone, już wszystko. Nie da się. To to. tysiąc Robux. Okej, nie da się. Bomb, bomb, bomb. Po co ja kupowałem tą za Robuxy, skoro teraz się kapnąłem, że bomb, bomb, bomb. Hej, halo. Dobra, bomb nie działa i tak. Więc nie było tematu. Pyk. Tutaj możemy rozwalić most, bo tutaj i tak nie idziemy.
Co to? O kurde, jak most wywaliło w kosmos. Pyk. Tutaj walimy w ziemię. Pyk. Bum. Nie, spadłem. Ty, jak się długo to auto trzyma. Chciałem powiedzieć, żebym siedział w aucie i rozdetonował, ale no, detonować chyba nie, nie da się, bo to by musieliśmy bombą. A, nic nie widzę. No i spadam znowu. Jakim cudem? Zobaczcie. Czekaj, weźmiemy na przykład to auto, bo nie jest rozwalone nic. I, no i wpi- tylko wsiadłem do auta. Nawet przycisku nie kliknąłem, zobaczcie. Tylko tak zrobiłem. I już, jakie chamstwo. Czy auto jeździ, tak? Zobaczcie, nawet schowam sobie broń. No i już spada. Jakie dziwne. Nie mam broni w ekwipunku? I już. Nie, to jest niemożliwe. Przecież jest czysto. Tutaj. Pyk. A może wsiadaniem do auta... Tak, wsiadaniem do auta detonuje most, ale fajne. Jo, kozackie. Pyk. Detonacja mostu. Jakie... Ej, gdybym wiedział, to ta bomba nic nie robi w, do, w porównaniu do tego. Pyk. I już most kawałek zepsuty. Tutaj jeszcze to zepsujemy. Dobra, czemu tak wysoko skaczemy? Mi się to nie podoba. No i tutaj... Jo! To niszczy most. Ale fajne. Wsiadanie do auta niszczy most? Troszkę dziwne, ale fajne. Ej, to jest jakby zbugowana mapa. To auto tak psuje mapę, buguje. Może nie, że psuje, tylko że buguje. Tak serwer. Ojejku! Pyk. Tutaj to. Dobra, a, ale lag.
Okej. Dobra. Tutaj musimy się zatrzymać i detonować tutaj most. Jakie fajna gra. Ty, polecam. Niszczenie mostu. Kto na to wpadł? Nie wiem, ale to jest troszkę dziwne. Niszczyć most. Taka nieprzydatna gra, ale ciekawa po prostu. O, nieprzydatna, ale ciekawa. Chyba że ktoś lubi niszczyć. No to jednak coś innego. To tutaj zniszczymy to. Cyk. A, cały most opadł. I się buguje. Most się zepsuł. Widzowie. Dobra. Jakie dziwne. Tylko realistyczne, że most się trzyma na kawałku mostu. No, najlepsze to jest chyba, najmądrzejsze. Pyk, tutaj to niszczymy. I most opada, ten niższy. Co się i tak zepsuł. Pyk, tutaj. Nie musimy to zniszczyć jedno to, to, to co trzyma most. Ale fajna giera normalnie. Nie wiem, czy ją chyba nie nagrywałem, ale prawdopodobnie tak. Tak, jej! Udało się! Ej, młot zadaje najwięcej obrażeń. Ej. Nie ma laga. A, pistoletem. O kurde, jak to zniszczyło teraz. Cały most znowu runął. Ale kozackie. Ej, dawaj teraz cały, całe to dawaj. Nie, to jest niemożliwe. Chyba że cały most opadnie. O, jednak. Chcemy, by nic nie zostało, więc i tak to dobijemy. Jaka realistyczna gra. No, no mądra. Bo jak most by się tak zrobił, a w innej grze by nic nie runęło. A, jestem w, w rurach mostowych. W kratkach mostu. Jak się przewrócił śmiesznie.
Jaka satysfakcja. Pyk, tutaj możemy zniszczyć. To możemy zniszczyć. To, co jest w środku. I ej, nic nie zostało z tego mostu, widzowie. Jakie satysfakcjonujące. Dobra, z mostu nic. Jeszcze dobijemy most, ale lag. Dobra, auta nie przejadą. Się dowiedziałem teraz, że auta nie mają po czym jeździć już, bo tylko, no, po tamtych krótkich mostach, odstępach. Pyk. Niszczymy to do zera. Tam u góry jeszcze zostało. Okej, runęło tutaj. To musimy runąć. Ojejku, jakie fajne. Calutki, calutki most runął. Tu, tutaj, calutkie to. Jak to wygląda, się świeci na czerwono od tego laseru. No i została nam bardziej bezpieczna połowa. Chociaż już i tak polegnie ta połowa, połowa. Tylko musimy tamto też zrobić. No i się bierzemy za ten dół, bo on jest opłacalny robić. Nie, zepsułem. Tak, zepsułem. Chciałem nie robić, tak, ale no niestety. Ale ten most runie. Gra się psuje. Dobra. To niszczymy i zostało nam ostatnie. No i koniec mostu tak naprawdę. Jeżeli zniszczymy to dokładnie. Pyk, cyk, cyk. Całe to tym młotem. Lecimy szybko. Jedna rurka psuje nam całą frajdę. No to już ten most, no leci. Leci, leci, widać. Ale fajne. Na czym to się trzyma? Na tym. No i teraz polegnie za chwilę. To, to całe już możemy zniszczyć od dołu też. Tak naprawdę. A była taka ładna połówka mostu, a jednak nie jest.
Pyk, młotkiem. Dalej mi włosów nie naprawiło, ja nie mogę. Leci? Ojejku, to trzeba będzie po kolei wszystko. No to nie wiem, czy nam się uda całe. Pyk. To trzeba tutaj, na poziomie mostu. Tutaj zostało nam i po drugiej stronie, jeżeli chcemy, by cały most opadł. Nie, wypadłem. O, i wleciałem znowu. Runa, runie. Ja. Została nam ta połówka. Runie. Calutki. To do zera zrobimy, nie tak jak w poprzednim filmie. Koniec już. Jo, ta połówka poległa. To musimy jeszcze poprawić. Cyk, cyk, pyk. Nie, tu już nic nie zostało. Ta połówka już jest zniszczona. Zepsuta co do zera. Pyk. A to jest aż dotąd? Okej, to teraz nie wiem, czy nie będzie laga. To jeszcze powstrzymuję jakie zabezpieczenia. Byleby nie zniszczyć mostu. Ktoś zrobił. A i tak się da. Co? Opadło? Opadaj. Czemu ten most nie opada? Okej. Teraz. Ten most się trzyma tylko na... No na sznurkach. Już wiem, co musimy zniszczyć. Jeszcze. Te sznurki powstrzymują też ten most, więc... Okej, nie! Znowu spadamy. Okej, już, ale sznurki będą zniszczone już.